Czy zakładanie nogi na nogę szkodzi zdrowiu? Jeśli często siedzisz w tej pozycji, tak. Po założeniu nogi na nogę uciśnięte zostają nerwy i naczynia krwionośne przechodzące przez dół podkolanowy. Możesz przez to nabawić się żylaków. To nie koniec kłopotów. W tej pozycji skośnie ustawiona jest miednica, a także kręgosłup. Jeśli lubisz często zakładać nogę na nogę, grozi ci, że nabawisz się wad postawy. Oczywiście, jeśli zakładasz nogę na nogę rzadko i na krótko, nic złego ci się nie stanie.